Rajd do tej pory z mojej perspektywy przebiega dobrze, jedzie mi się w miarę. W przykładzie jeszcze sporo roboty, dlatego że muszę dostroić sobie zawieszenie. Mam problem z kołami, z wibrującymi kołami na tych asfaltowych dojazdach. No i oczywiście brak mocy na długich prostych, dlatego że wszyscy mają porobione silniki i zaryzykowali, lecz te ryzyko, czy im się opłaca, czy nie, no to tym, którzy jadą, im się opłaca, lecz tym, których mijam z wybuchniętymi silnikami, lecz z awarią silnika, no raczej się nie opłacało. Dużo zawodników podjęło to ryzyko, no i widać to na długich prostych, że po prostu odjeżdżają. Co, jesteśmy tak naprawdę na końcówce rajdu, zostało nam 4 dni. Dzisiejszy dzień został odwołany. Wczoraj dzień bardzo smutny, dlatego że zginął tak naprawdę zawodnik, który był mega doświadczonym zawodnikiem, lecz no niestety bardzo przykra sytuacja wczoraj i cały tutaj biwak, widać po biwaku, że każdy to przeżywa. Dobrze, że został odwołany ten dzisiejszy odcinek dla motocyklistów i kładowców, dlatego że każdy dzisiaj by jechał tak naprawdę myśląc o tym, więc dzisiaj jest taki dzień wyciszenia, no i od jutra zaczynamy dalej. Myśli się, myśli się, lecz te myśli nie mogą być zbyt mocne, dlatego że gdy człowiek skupia się na jakiejś rzeczy, nie na jeździe, na swoim tempie, na nawigacji, to może spotkać go to samo, może się rozproszyć, więc ja na przykład próbuję się jak najszybciej pozbyć takiej myśli i myśleć o trasie, tak? No bo widziałem już kilka wypadków nawet na Bai w Polsce. Dojechałem do sytuacji, kiedy dwa motocykle przede mną też dojechały do motocyklisty, który już nie żył, który dostał prawdopodobnie zawału. No i widziałem już tak naprawdę śmierć na odcinkach. Jest to bardzo smutne doznanie. Czasami żałuję, czasami nie żałuję, dlatego że na niektórych odcinkach na pewno by mi się kładem 4x4 lepiej jechało, lecz wiem, że ten kład ma duży potencjał, no i po prostu potrzebuje czasu, żeby wszystko dociągnąć na 100%, żeby ten kład jechał, żeby wybierał bardzo dobrze dziury, więc dużo w tym sezonie pracy przed nami i przed moim zespołem.